Dzień dobry, witam Państwa z Jarosławia, gdzie trwa wielki jarosławski jarmark i oczywiście są tutaj kamery Lata w regionach Poznaj Podkarpackie. Bo trudno tu nie być, dzieje się naprawdę wiele i co chwilę jest raz głośno, raz radośnie, raz ludzie tańczą, raz śpiewają. Cały trwa, czas trwa wielki handel i pokaz rzemiosła. Tutaj za mną na przykład można zobaczyć, jak uszyć buty ze skóry. To jest naprawdę tak, że buty mogą powstać ze skóry, można je uszyć, prawda?
Tak, zdecydowanie. Zresztą do tej pory najlepsze buty, które się szyje, szyje się przecież ze skóry, łącznie z podeszwami. Więc tak, wszystkie te buty są wykonane ze skóry. To jest skóra garbowana roślinnie, skóra bydlęca. Cóż można więcej o niej powiedzieć. To są buty z jednego kawałka skóry. Tak naprawdę jest tylko jedno szycie. Buty bardzo proste, praktycznie każdy mógł je wykonać. Dlatego były bardzo popularne nawet do dziewiętnastego wieku, gdzieś na wsiach.
Takie szycie butów, ręczne szycie butów to też powrót do historii, bo tu na jarmarku w Jarosławiu prezentują się wszystkie cechy rzemieślnicze. Kiedyś to właśnie handlarze i rzemieślnicy przyjeżdżali do Jarosławia na jarmark. Teraz rzemieślnicy prezentują się po to, aby mieszkańcy Jarosławia przypomnieli sobie te czasy, ale by te, żeby też wiedzieli, że ci rzemieślnicy ciągle w Jarosławiu są. Ze mną pani Dorota Kaplita z Centrum Kultury i Promocji w Jarosławiu. Chcecie pokazać, że kiedyś tak było? Czy chcecie pokazać, że ciągle może tak być?
Jedno i drugie. To znaczy ten, jeśli chodzi plan działań, on jest bardzo odległy, ponieważ no, mamy tę imprezę bardzo huczną, czterodniową. Proszę sobie wyobrazić, że oryginalnie te jarmarki sierpniowe trwały nawet miesiąc.
Za nami grają głośno, bardzo głośno dudziarze. Czy dudziarze też byli w szesnastym, siedemnastym wieku w Jarosławiu? A jeśli tak, to jacy jeszcze muzycy występowali na jarmarkach jarosławskich kiedyś?
Tak, dudziarze byli bardzo popularni, można powiedzieć. Działały takie ala cechy muzykanckie. Obok dudziarzy takimi popularnymi instrumentami były jeszcze cymbały i skrzypce.
Czyli jarmark to nie tylko handel, nie tylko rzemiosło, ale też sztuka, taka specjalna jarmarczna sztuka w dobrym tego słowa znaczeniu.
Tak, tak jak nasze hasło, nasze imprezy. Handel, teatr, muzyka, wszystkie te elementy były oczywiście obecne.
Udaje się to połączyć bez problemu?
No mam nadzieję, że tak. Efekt jest wyśmienity.
Myśli pani, że to jest fajna Wycieczka do przeszłości dla mieszkańców Jarosławia, ale też turystów i takie spojrzenie na miasto z innej perspektywy.
No myślę, że to są najlepsze tradycje, do jakich możemy sięgać. To właśnie handel ukształtował dawny Jarosław, jakby kształt rynku, tutejszych kamienic. Wszystko jest zależne od, od tych właśnie dawnych jarmarków. No była to potężna impreza. W siedemnastym wieku opisywaną jako drugo co do, drugą co do ważności w Europie. Także miasto wtedy przeżywało właśnie swój złoty okres.
Taki właśnie, jak słychać, z cudami.
Oj tak, było bardzo gwarno. A propos gwaru, da, i kolejna dana. Yy, wtedy dziesięć razy więcej osób przyjeżdżało tutaj ze świata, niż miasto liczyło sobie na co dzień mieszkańców. Także to było miejsce bardzo gwarne, bardzo wielokulturowe też w związku z tym.
Dzisiaj też jest gwarno, też wielokulturowo, trochę historycznie, trochę współcześnie, czyli te, czyli tej mieszanki jest jeszcze więcej. To dobrze, prawda?
No bardzo dobrze, no też nie chcemy robić, prawda, takiego czystego teatru. To jest żywe wydarzenie i, i to chcemy cele-, celebrować.
Myśli pani, że komu się bardziej to podoba? Podoba się bardziej młodym osobom, czy tym starszym, którzy pewnie częściej sięgają jednak do historii?
A ta forma jest atrakcyjna dla każdego. Także myślę, że doskonale nam się udało jakby to wydarzenie jako miejsce spotkań. Spotkają się wszyscy tak jak w dawnych czasach, różnej narodowości, z różnej profesji, w różnym wieku i wszyscy się świetnie bawią.
I o to właśnie chodzi, o spotkanie na jarosławskim rynku. Ten jarosławski jarmark to jest taki dzień, taka, taki pretekst do tego, aby i mieszkańcy Jarosławia, i turyści, którzy przyjechali tu dzisiaj nie tylko z różnych stron Podkarpacia, ale też często z różnych stron Polski, zobaczyli, jak piękny jest Jarosław, poczytali o jego historii i spróbowali chociaż na chwilkę przenieść się do historii. Jest głośno, jest radośnie i tak będzie aż do wieczora. Wielki jarmark w Jarosławiu trwa. A tutaj w Jarosławiu oczywiście są kamery Lata w regionach. Zapraszam do oglądania naszych kolejnych spotkań.